Jeżeli nie wiecie, co ogarnąć na piątkowy obiad albo jakikolwiek inny obiad z rybą w roli głównej, to dzisiaj zapraszam Was na rewelacyjne pulpeciki z karpia w sosie cytrynowym. Jak każdy dobry obiad zaczynam od pokrojenia cebuli, którą podsmażam do miękkości. Filet z karpia mielę w maszynce do mielenia mięsa, dodaję podsmażoną cebulkę, bułkę tartą, jajko, skórkę z cytryny, posiekany koperek, sól, pieprz i gałkę muszkatołową do smaku. Masę mieszam do połączenia składników. W rondelku podsmażam cebulę pokrojoną w kostkę, dodaję liście laurowe, wrzątek i sól. Formuję niewielkie pulpeciki, gotuję je około dziesięć minut na małym ogniu. Dodaję słodką śmietankę, sok z cytryny, szczyptę kurkumy i skórkę cytrynową. Z masła i mąki przygotowuję zasmażkę. Ostudzoną zasmażkę dodaję do sosu. Uzyskuję w ten sposób idealną konsystencję. Pulpeciki podaję z ziemniakami z koperkiem, szpinakiem z czosnkiem. Całość skrapiam sokiem z cytryny. Taką kompozycję jadłbym co piątek.